Witam serdecznie w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Romana Maciejewskiego w Lesznie. Zazwyczaj zapraszaliśmy wszystkich zainteresowanych do odwiedzenia naszej szkoły w ramach drzwi otwartych. Była to możliwość zapoznania się z naszą ofertą edukacyjną, bazą lokalową szkoły oraz konsultacji z nauczycielami. Jednak w obecnym czasie wszelkie kontakty bezpośrednie jesteśmy zmuszeni ograniczać. Dlatego zapraszam dziś wszystkich do odwiedzenia naszej szkoły, jednak nie bezpośrednio, a wirtualnie. Szkoła Muzyczna w Lesznie jest podległa Ministrowi Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu. Prowadzi kształcenie na dwóch poziomach nauczania. Szkoła pierwszego stopnia jest przewidziana dla kandydatów w wieku od 6 do 16 lat. Od kandydatów do tego typu szkoły nie jest wymagane żadne przygotowanie muzyczne. Potrzebne są natomiast zamiłowanie do muzyki, chęć nauki gry na instrumencie, dużo zapału oraz odpowiednie predyspozycje, które podczas badania przydatności weryfikuje komisja rekrutacyjna. Szkoła pierwszego stopnia ma charakter umuzykalniający, a nauka w niej trwa 6 lat w przypadku dzieci najmłodszych lub 4 lata w przypadku tych rozpoczynających naukę nieco później.
Szkoła drugiego stopnia jest natomiast szkołą dla tych, którzy swoją przygodę z muzyką rozpoczęli już znacznie wcześniej. Albo przez uczęszczanie do szkoły muzycznej pierwszego stopnia, albo poprzez lekcje prywatne. Od kandydatów do tej szkoły wymaga się zdania egzaminu wstępnego, m.in. z gry na instrumencie na odpowiednim poziomie. Po 6 latach nauki w tej szkole jej absolwenci otrzymują dyplom muzyka instrumentalisty. Większość sal lekcyjnych w naszej szkole wygląda inaczej niż w szkołach ogólnych. To sale do zajęć indywidualnych z instrumentu. Zajęcia te odbywają się 2 razy w tygodniu, zarówno dla uczniów szkoły pierwszego stopnia, jak i drugiego stopnia. Znajdziemy jednak w szkole także zupełnie zwyczajne klasy do zajęć grupowych z przedmiotów takich jak kształcenie słuchu, historia muzyki czy harmonia. Dzieci najmłodsze mają też swoją wyjątkową, specjalną salę do zajęć muzyczno-ruchowych, czyli rytmiki. Oprócz nauki gry solowej, uczniowie biorą udział w zajęciach chóru, orkiestry i zespołów kameralnych. Wszystkie zdobyte umiejętności prezentują natomiast podczas licznych koncertów oraz poprzez udział w konkursach muzycznych. Spróbuj swoich sił w muzyce. Zapraszamy do naszej szkoły.